Nie. Dzień dobry, dzień dobry. Prawda, w drugim wspaniałym odcinku tej cudownej gry. Tym razem wiemy minimalnie więcej.
Tak, witam, witam.
Przynajmniej wiemy, co mamy zrobić. Nie wiemy, jak mamy to zrobić. Ale no jest to do zrobienia. Ty jesteś hostem znowu, rozumiem? Dobra.
Tak, stworzyłem. Ta sama mapa. Lecimy.
Uch. Ale szczerze, ta baba nie jest za szybka. To dodaje w takiej pewności, tak. Nie jest ona jakaś...
Znaczy, no ona z tego co wiem, to się robi coraz szybsza.
Aha. No i co za spoilery głupie.
Wiesz.
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
Dobra.
Find a way in.
Idziemy do piwnicy.
Dobra.
I to już wszystko wiemy.
Ona była w lewo?
Mhm.
Tutaj to już wiemy. Ona jest na razie spokojna. Ten klucz gdzieś tu był, nie?
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
O.
No to tu była ta lalka. I to jest ta Evil lalka.
A co, ona coś robi? Czytałeś?
Ona będzie spierdalać.
A.
Ej, zaczekaj, bo tu notatka jest, nie?
To jest ta, która biega.
Mhm.
Właśnie nie wiem, co z tymi notatkami.
Ej, dobra, dawaj od razu na górę może. Czy nie?
Czekaj, ale spróbujmy może spalić tę lalkę. Jest tu w tej piwnicy coś takiego, nie wiem.
Tam gdzie się chowaliśmy był piec.
Właśnie, nie? A gdzie my się kurwa chowaliśmy teraz?
Za schodami.
Chyba nie tu. To schodami. Kurde, i zgubiłem się. <laughs> Powiem ci, że się zgubiłem trochę.
Idę po ciebie. Do schodów wejdziesz?
<gasps> Lala, baba idzie po schodach, schodzi w dół.
Dobra. To jestem tam, gdzie się chowaliśmy cały czas.
Kurwa, ja nie. Idzie. Idzie do mnie.
<clears throat>
Dobra, wraca się.
Chyba że do mnie idzie.
Tak. Nie weszła nas.
Idzie do mnie?
Nie wiem, albo na schody, albo do ciebie. Kurwa, no nie wiem. Tupta jakby była na górze. Więc możesz wyjść. Możesz bezpiecznie wyjść.
Dzięki. O Jezu.
O kurwa, ja też się przestraszyłem. Ej, ty jesteś teraz inną postacią faktycznie. Jesteś babą jakąś.
Ty jesteś rudy.
No właśnie, <laughs> ja jestem tobą z poprzedniej gry.
Ale tu nie działa. Nie da się chyba.
Dobra, idziemy na górę. My mamy w jakiś sposób...
Dobra, dawaj.
Aha, a ten piec sprawdziłeś?
No tak, nie działa.
To nie wiem.
Nie wiem.
Idziemy na górę może.
Coś na dole trzeba będzie znaleźć.
Mam przede wszystkim klucze, nie? No bo tu jest tyle tych kluczy i tyle miejsc. O, idzie, łazi. Halo.
O Jezu.
Papa! <laughs> Ty już uciekł, jak szybko! Już gaszę latarkę tutaj. Wziąć drewno?
Tak. Co do mnie ją prowadzisz? Widzę tą latarkę.
Jak do ciebie? A ty tu jesteś, dobra.
<laughs> Co?
Ja się zgubiłem, po ciemku gdzieś wszedłem, kurwa. Tą lalkę jej się jakoś daje, żeby ją uspokoić? Bo tak podobno tak się da zrobić, ale...
A ja wiem. Ale to jest ta Evil lalka. To ma ten, te zwykłe lalki.
A, to ona się wkurwi.
Te Evil to uciekną.
Mhm.
A te zwykłe to jakoś się jej daje, z tego co wiem.
<gasps> No ona idź stąd! Ona pewnie nam nic nie zrobi, nie? Jak my do niej podejdziemy, ale kurwa...
Wiesz jak to jest, no.
No trzeba... Nie no, ona tu idzie, nie?
Mnie tu nie ma. Nie, nie zapalaj. Słyszysz to tupanie? To są te lalki.
Ale to nie ona?
Nie, no przecież jak popierdzielają to te lalki.
Ej, ty jesteś w ogóle w tym samym miejscu, gdzie ja?
Ta.
No nie, chyba. Gdzie ty, kurwa?
Jak nie?
Ja nie wiem, w co się patrzę, bo to jest tak ciemno.
Patrzysz w ścianę. O Jezu. Widzisz to ja.
O, jesteś, cześć. Dobra, idziemy, co?
Dobra, idź zobacz, czy jest.
No idę, idę.
<coughs>
Coś tu tupie, no. No idź stąd!
Jest tu?
No jest, no łazi, kurwa.
Kurwa, znowu tu, no. Nie da się wejść do góry.
Ale ona do nas idzie. Czemu ona do nas idzie? Ona nas musi bardzo nie lubić. Tu coś leży na ziemi w ogóle.
Gdzie?
Pod nami dosłownie.
Ua!
Kurwa mać, no. <laughs> No my
No i się zła baba zrobiła.
tego nie przejdziemy nigdy. Znowu utkniemy na dole, no. A już tyle wiemy, już mamy...
Kolejny odcinek. Kolejny odcinek z siedzenia w piwnicy.
Ja pierdolę. Dobra, idziemy, co? No nie ma co, no. Trzeba iść.
Dobra.
Trzeba po prostu kliknąć W.
Wziąłeś drewno? Wziąłeś.
W i iść do przodu. P90. O kurwa. O kurwa. Aż zajebałem czołem w ścianę. Idę tam.
<coughs>
Jak to w ogóle, jakie to było znienacka, niczym przejeżdżający bolid Formuły 1. Wziu. Ten dźwięk.
Jest tu?
Nie no, nie widzę jej. Boję się, że ona po piwnicy gdzieś biega.
Jak nas zajdzie od tyłu. Z tej piwni.
Zesramy się.
Dobra.
Dobra.
Ej, czemu?
Bo wtedy ona je otworzyła pewnie.
Nie. My je otwieraliśmy.
Ej, nie ma tego. Nie ma klucza.
To musiał być ten klucz. Kurwa, on jest pewnie w innym miejscu.
Weź tą lalkę, ona jest ta dobra.
Wziąłem, wziąłem. Nie wiem do końca, co ja będę...
Gdzie ty jesteś? Chodźmy razem. Gdzie ty poszedłeś?
No tu, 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 drzwi otworzyłem. O, tutaj? To wygląda jak miejsce, w którym można się chować w ogóle.
Dobra, ja się zesrałem, nie wiem, gdzie jestem.
Widzisz ją gdzieś?
Ta była, uciekła. Do przedpokoju mam klucz.
To dawaj, to jest tam, gdzie byliśmy. Widzę cię, widzę twoje światło. Wróć się. O kurwa, chyba się nie wraca jednak. Ona jest chyba na dworze.
To do mnie. Chodź po mnie, przy...
Nie wiem, ten dźwięk tu jest spierdolony w tej grze. Ja nie wiem, gdzie ja mam spierdalać.
O!
Chuchnęła ci? Ej no.
No i chuj, nie żyję. Nie żyję.
Kurwa mać.
Ślepy zaułek był, sorry.
O, ale dźwięk.
<coughs> I zrespiła się na mnie. Cześć to?
Jak?
Zrespiła mi się w pokoju.
Jak nie mogła ci się zrespić? Ona łazi cały czas.
Zrespiła mi się w pokoju. I lalka, którą miałem, spierdala <laughs> właśnie.
To się śmieje, no. Ej, nie, dobra. No co, jedziemy jeszcze raz chyba.
Nie no,
No ale jak chcemy to zrobić? Ja nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Mamy jakoś spalić te lalki?
już nie mam.
Ja znowu wylądowałem na strychu.
<laughs> I czekaj, ja do nagraniu chcę zobaczyć, jak wyglądam teraz. Idę do ciebie. Chyba. Ale ona teraz nie jest skurwiona, teraz możesz biegać po tym.
No ale szukam i szukam i nie mogę nic znaleźć. Nie wiem, ja bym to pierdolił, ja bym zaczął od nowa jeszcze raz po prostu, wiesz?
Ale nie wiem. Dobra. Ja to też wstawimy, nie?
Jestem za, no. Ta.
Dobra. No zaczekaj, to tylko mi znajdźmy się, pokażesz, jak wyglądam. To co? To widzimy się w piwnicy.
Wróciłem się tu, gdzie... No nie, ja tam nie dojdę. Ona stoi. Ona stoi tam, gdzie umarłeś. Idzie do piwnicy właśnie.
Ona idzie do piwnicy, tak?
No. W tamtym kierunku w każdym razie.
Dobra, ja idę do ciebie, widzę twoje światło.
Ja widzę twoje. Idzie mały pamper. <laughs> Ale najlepszy byłeś, jak ty byłeś tym rudym, bo ty byłeś takim małym, rudym, wielkim klocem.
Jakiś problem?
Takim nabitym.
<laughs> Jakiś problem?
Teraz wyglądasz jak pamperek. <laughs> No dobra.
Dobra, chuj.
No cóż, to restarcik.
Restart, nie? No, dzięki widzowie.
Niestety kiepska gierka, ale no, czasem takie są.